Jak reagować na zaczepki facetów w Egipcie i tak dalej. Porady cioci Sabinki, część pierwsza. Słuchajcie. Oczywiście tradycyjnie mówimy: mam chłopaka. No, tak działa 30% wypadków. Mój drugi sposób to jest na przykład fejkowa obrączka, więc to się pokazuje, tylko no nie może wyglądać jak za 5 zł z bazaru, nie? No, może 50% przypadków mamy spokój z typami. Trzeci sposób taki, który ja bardzo wiele lat stosowałam, możesz też po 50% wypadków działa też na tych, co tam chcą ci coś sprzedać, poderwać. To jest po prostu maybe tomorrow. Jakby typ chodzi, ma na coś nadzieję na jutro, a przecież cię już jutro tam nie ma, więc problem z głowy. Ale ostatnio odkryłam najlepszy, czwarty, 100% skuteczności sposób. Słuchaj, i teraz mówię, uwaga, to jest tak. Prezentacja. Wypinamy brzuszek. Masujemy i mówimy: I'm pregnant, jestem w ciąży. Po prostu 2 sekundy i nie ma typa, nie? Działa też w Polsce. Po więcej rad od cioci Sabinki zapraszam do subskrybowania gdzieś tam. <laughs>